Firma Alfa Szkło z Choczni zajmuje się wszelkimi usługami związanymi z cięciem i obróbką szkła na zamówienie. Oferuje kabiny prysznicowe, nadruki na szkle. Zapraszamy.
Do Wadowic zajechaliśmy po drodze. Oczywiście zajechaliśmy, żeby pomodlić się w Bazylice, żeby uczcić pamięć świętego Jana Pawła II, zjeść symboliczną kremówkę, ale również, żeby spotkać się z lokalnymi działaczami, którym przekazujemy programy Polska na nowo. Polska na nowo, czyli program, który zaprezentowaliśmy 4 lipca w Warszawie, a od miesiąca przemierzamy kraj, bo właśnie dokładnie miesiąc dzisiaj mija, jak z Polską na nowo przemierzamy kraj. Program odbudowy Polski po lockdownie i spotykamy się w miejscowościach, no przede wszystkim miejscowościach turystycznych, bo taka jest idea wakacji z Konfederacją. Miejscowości turystyczne objechaliśmy całe Pomorze, od Świnoujścia po Zalew Wiślany, objechaliśmy całe Pojezierze, byliśmy nad Jeziorem Białym na Lubelszczyźnie, byliśmy na Podkarpaciu w Bieszczadach, byliśmy w Tatrach, w Małopolsce, wczoraj w Krakowie. Dzisiaj mamy spotkanie w Żywcu, a tutaj właśnie w Wadowicach zaprosiliśmy Państwa, żeby powiedzieć o tym programie, w którym mówimy o edukacji, w którym mówimy o ochronie zdrowia, w którym mówimy o podniesieniu gospodarki, żeby spotkać się bardzo krótko, bo już za chwilę właśnie wyruszamy do Żywca z mieszkańcami tutaj na rynku.
Proszę powiedzieć coś więcej na temat programu Konfederacji. Proszę przybliżyć jakby najważniejsze postulaty, jakie teraz no, partia głosi.
Tak, więc nasz program Polska na nowo to jest odpowiedź na pisowski Nowy Ład. Generalnie jest to program dla Polski po lockdownie. Chodzi głównie o obniżenie podatków, takich jak na przykład na BDO, opłata paliwowa i tam jest chyba z 15 różnych podatków takich pomniejszych. Chcemy także wprowadzić bon oświatowy, aby rodzice mogli sobie wybierać, do jakiej szkoły chcą swoje dzieci posyłać oraz także bon zdrowotny, tak aby ludzie mogli sobie decydować, czy nie byli skazani na NFZ, tylko czy chcą się leczyć prywatnie, czy w NFZ, czy mogli sobie po prostu wybrać. To są główne założenia. Jak rozmawiamy, to chcemy najpierw zrealizować to, co nas łączy z partią Korwin, a jakby się nam udało rządzić i zrealizować to, to wtedy możemy przejść do tych punktów, które nas dzielą. Ile to potrwa, nie wiem, czy to będzie kilka lat, czy szybciej, trudno powiedzieć.
Gdyby mógł pan przedstawić pokrótce program Konfederacji partii Korwin, jako że no, działacie, można powiedzieć, razem.
No to są jednak dwa trochę różne programy. No, mamy w ramach Konfederacji, program Konfederacji jest pewną częścią wspólną programów partii, które go tworzą.
Mhm.
Natomiast jeśli mowa o programie, który teraz sformułowaliśmy, który jest odpowiedzią na kryzys po koronawirusie, a w zasadzie po polityce związanej z koronawirusem, kryzys wywołany przez polityków, przez ich błędne decyzje, no to ten najważniejszym jakby takim, jakby, no wiadomo, nie będę teraz opowiadał wszystkich po kolei punktów, tylko no, jakby to tak spróbować w największym skrócie powiedzieć, to jest to, żeby dać gospodarce oddech, że wizja jest nasza całkowicie odmienna od wizji pisowskiej, pod tym względem, że PiS mówi, że chce wyciągać gospodarkę z kryzysu za pomocą pieniędzy, które wyciąga z tej gospodarki.
Kluczowe.
To jest oczywiście zupełny absurd, to jest tak jak wprowadzić, wejść do wiadra i podnieść się w tym wiadrze do góry. No nie da się tego zrobić, bo to jest układ zamknięty. My chcemy dać gospodarce po prostu więcej oddechu, chcemy zmniejszyć obciążenia podatkowe, chcemy przeprowadzić znaczną deregulację, chcemy dać obywatelom więcej swobody, żeby mogli tę gospodarkę odbudowywać, bo wierzymy w to, że dobrobyt bierze się z pracy i z oszczędności, a nie z drukowania papierków, co prowadzi tylko do inflacji.